Nasz rajd odbywa się już po raz czwarty. W tym roku odbywa się on pod hasłem Śladami Wiktora Kulerskiego. Liczy około czterdziestu kilometrów. Zatrzymamy się w miejscowościach właśnie związanych z naszym patronem, a więc to będą, to będzie Tuszewo, czyli miejsce, gdzie były kiedyś zakłady Wiktora Kulerskiego. Następnie Owczarki, miejsce śmierci Wiktora Kulerskiego oraz Dusocin, jest to miejscowość związana z jego działalnością społeczną. Na zakończenie zapraszamy wszystkich uczestników rajdu do naszego ogrodu, do biblioteki, gdzie będzie poczęstunek, będą też konkursy, będzie można wygrać fajne nagrody. Jest to rajd po prostu dla wszystkich chętnych, miłośników, rowerzystów. Muszę powiedzieć, że ten rajd wygląda, że będzie najliczniejszy. Mamy zapisanych sto siedem osób. Na razie wszyscy y, przybywają. Że jest to jakaś integracja y, ze społeczeństwem, z mieszkańcami Grudziądza, możemy się poznać, y, można zobaczyć bibliotekę, poznać bibliotekarzy. Y, no jest to fajna taka, myślę, impreza integracyjna.
W tym rajdzie organizowanym przez bibliotekę biorę udział po raz pierwszy. E, przypadła mi dzisiaj rola przewodnika turystycznego. Będę miał przyjemność e, występować tutaj w roli e, osoby, która będzie miała e, możliwość powiedzieć parę słów na temat miejsc, które będziemy e, odwiedzać. Jestem aktywnym rowerzystą, ale nie mam niestety tyle czasu, żeby e, zwiedzać nasz tutaj teren powiatu grudziądzkiego tak często, jakby, jakbym tego chciał, ponieważ no, mamy wiele tutaj ciekawych miejsc w okolicy, w powiecie i dalej, które są warte naszej uwagi. No i chciałoby się dysponować tym czasem, żeby móc wszystkie e, obejrzeć. Zachęcam wszystkich do, do w każdej wolnej chwili e, przeznaczania na, na właśnie poznawanie naszego regionu z tej perspektywy roweru, z której to perspektywy można zobaczyć wiele więcej niż, niż zza szyby samochodu.